Dziś opowiem Wam, jak sobie radzę z czymś takim jak taka zgorzel po cięciu palnikiem. A więc często jak kupię materiał na przykład w hurtowni, no to dwa boki, tutaj tu jest na przykład trzy, są przecięte piłą, a tu czwarty maści albo placek jest przecięty palnikiem. Co w takim wypadku robię? Jak jest tego niedużo, to zrobię to sobie na przykład szlifierką kątową, zeszlifuję sobie i mam po kłopocie. Ale czasem jest to szlifierka nie bardzo pomaga. Co wtedy robię? Rozpalone mam w piecu i wkładam taką kostkę, czasami dużo większą, na przykład 100 na 100 i 60 mm grubości. Wkładam to do pieca, nagrzewa mi się to na czerwony kolor. Na pewno nawet żółty się nie nagrzeje, bo to w zwykłym piecu węglowym. Obkrywam to dobrze drewnem i później, jak już rozgrzane, biorę sobie szczypce kowalskie, wyciągam, czekam, aż samo sobie kładę z boku i aż sobie ostygnie. I następnego dnia zakładam i mogę sobie dobrze frezować. Także to sposób na zgorzel po palniku. Dziękuję.